Okej. No to słuchajcie, bardzo Was przepraszamy, ale okazuje się, że mieliśmy jakieś problemy techniczne. Przepraszam Was jeszcze raz za to. Okazuje się, że gdzieś Wi-Fi nam padło i na początku było wszystko dobrze, a teraz nie. Dobrze. Dla tych dziewczyn, które miały problem z internetem, cięło i tak dalej. Ola, Aleksandra Turska, Przełom w odżywianiu, dyrektor generalna, magister dietetyk kliniczny. Oleńko, mówiłyśmy tak, wy się skupiacie jako Przełom w odżywianiu na tych dietach leczniczych. To jest w ogóle wasz cymesik, to co macie najlepszego. Mamy dietę HASHI, mamy post Dąbrowskiej, insulin control i food pharmacy.
Dokładnie.
Ja od jutra idę na food pharmacy, będę teraz silna i mocna, niczym kobietapetarda po prostu. Mówiłyśmy o nabiale. Powtórz jeszcze raz to kluczowe zdanie, które powiedziałaś, bo ciągle mnie tutaj pytacie, czy ten nabiał jeść, czy nie jeść, że są różne szkoły. Jakbyś mogła, Olu, jeszcze powtórzyć, jak to jest z tym nabiałem.
Ja wyznaję zasadę i to też ma potwierdzenie w różnych badaniach, że jeżeli ten nabiał, ten tradycyjny nam nie szkodzi, nie eliminujmy go, jeśli nie ma żadnych chorób towarzyszących. Natomiast gdy już są jakieś choroby o podłożu autoimmunologicznym, no to wtedy trzeba szukać alternatyw, chociażby mlek pochodzenia roślinnego, ale aktualnie bardzo dużo.
Ja na przykład piję kawkę na migdałowym, tak?
Bardzo dobrze.
Może być jeszcze jakie kokosowe jest fajne.
Kokosowe, sojowe, więc wiem, że niektórzy mogą dziwnie zareagować, że jak można wypić kawę z mlekiem roślinnym, ale to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia i myślę, że nawet potem może bardziej smakować od tego tradycyjnego mleka.
Pyszna. Tak. A poza tym zawsze się dobrze po niej czujemy, to już inna sprawa.
Dokładnie, dokładnie.
No dobrze, i teraz tak, detoks, powiedziałaś kluczowe zdanie. Detoks to jest też odżywianie i mówimy o detoksie sokowym, a tym bardziej miło mi powiedzieć, że ten detoks sokowy to jest projekt Aleksandry Turskiej. No powiedz, co z tym detoksem sokowym?
No tutaj soki są specyficznym takim detoksem, sposobem odżywiania, który jest przeprowadzony przez krótszy czas. Więc tak mówimy, że sens to ma między od 3 do 10, 12 dni, w zależności też od organizmu. Tu za każdym razem podkreślam, że to zależy od organizmu, wszyscy jesteśmy inni i każdemu co innego służy, więc tutaj też naszą domeną jest to, że bardzo indywidualnie podchodzimy do każdego klienta, każdego pacjenta naszej poradni, żeby mu pomóc, bo to jest podstawą.
I podstawą jest to, o czym mówi każdy dietetyk, również Aleksandra, również Przełom w odżywianiu. Musicie te soki przepajać wodą.
To nie jest tak, że pijecie tylko soki, bo się później będziecie źle czuć po tych sokach. Musicie pić wodę.
Tak.
Jak nie pijecie wody, to was boli głowa, boli was brzuch, nie wypróżniacie się. W ogóle jesteście słabe. Musicie pić wodę. Ja mam taki zwyczaj, że jak wiem, że mam wypić 1,5 litra wody, to sobie stawiam tę butelkę po prostu na biurku, jak pracuję i wiem, że to mam dzisiaj wypić. I to jest najlepszy sposób, bo widzicie, ile wam tej wody ubywa. A tak wymyślicie, a tu herbatka, tu kawka, to sobie nie, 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 nie. I pamiętajcie, po jednym espresso, wiecie, ile musicie wypić wody, żeby uzupełnić płyny? Pół litra. Tak?
Tak. Trzeba minimum te dwie duże szklanki, tak, żeby organizm wrócił do formy, więc to nie jest wytłumaczenie, że wypiłam dzisiaj dwie kawy czy trzy herbaty, bo to pokazuje, że jeszcze dodatkowa duża butelka wody powinna zostać wypita.
Tada! Przygotowałam się! <laughs> I teraz słuchajcie, magiczne 5 posiłków. Odczarowuję w ogóle 5 posiłków. My w ogóle mamy złe wyobrażenie na temat 5 posiłków i często jak z Wami rozmawiam na temat diety właśnie, bo pytacie, jak to jest, że ja się utrzymuję. Słuchajcie, ja się przyznaję, staram się nie przekroczyć 1200 kalorii, bo tyle mi służy. Pytacie się, mało, dużo, ja mówię, ale słuchajcie, to jest 5 posiłków. Jak, Olu, rozumiemy te 5 posiłków? Bo często kobiety myślą, że to jest 5 dużych posiłków.
Nie, tutaj też, tak jak pokazujemy w naszym cateringu, posiłek to jest pojęcie bardzo ogólne. Raz posiłkiem możemy nazwać śniadanie, które składa się i z węglowodanów, i z białka, czyli przysłowiowa jakaś pasta z chlebem i z warzywami,
Jezu, jakie w przełomie są pyszne pasty.
ale posiłek, bardzo nam miło, ale posiłek to także taki sok, który czasami występuje jako podwieczorek czy drugie śniadanie. Dzisiejsze jabłko, o którym rozmawiałyśmy, to też był...
Dzisiaj było jabłko z kaszą jaglaną na podwieczorek.
Tak, i rodzynkami, więc to też posiłek. Często jeżeli sami się żywimy, gdzieś złapiemy jabłko, gdzieś zjemy jakiś inny owoc i nie patrzymy na to jak na posiłek, a jednak sumując takie przekąski, które potocznie tak określamy, dają nam potężną ilość kalorii, więc o tym też należy pamiętać.
Tak, tak, bo często mówicie do mnie, no ale pani Paulino, ja jem tylko 2 posiłki. Ja mówię, no super, a co między posiłkami? I wam się wydaje, że nic nie jecie, ale każdy orzeszek, suszone owoce, batonik i tak dalej już nadbudowuje tych kalorii.
Tak.
A Oleńko, jak mamy te 5 posiłków, to jest tak, to rozumiem, że są 2 duże, tak? Czy jeden duży? Obiad jest duży, tak?
Obiad i znaczy, trzy główne, to jest zawsze podstawa, więc one mają największą kaloryczność, a uzupełnieniem jest drugie śniadanie i podwieczorek, więc one zawsze są lżejsze i mniejsze objętościowo.
Ja przyznaję się szczerze i byłabym tu nieszczera z Wami, gdybym Wam nie powiedziała, że dla mnie to jest dużo, bo ja jestem przyzwyczajona, że jem 1200 kalorii. Kiedyś oczywiście śmiesznie do jakiegoś portalu powiedziałam, że się głodzę. Ja się nie głodzę, ja nigdy nie jestem głodna. Znaczy ja w ogóle nie dopuszczam do czegoś takiego jak głód.
Bardzo dobrze.
Dlatego, że słuchajcie, ja się później bardzo źle czuję. Jak ja wiem doskonale, że jak ja się wygłodzę, to później boli mnie głowa i źle się czuję, jest mi niedobrze i tak. Ja się w ogóle nie głodzę. Więc jakby mi wystarczają te 4 posiłki, ale ja na przykład sobie zamieniam. Czasami sobie na przykład, jak jest wytrawne śniadanie, to ja sobie zamienię z kolacją. I to jest fajne, że możemy mieszać, tak?
Tak, dokładnie. Możemy rotować posiłkami według własnego smaku i uznania, no bo to jest najważniejsze, żebyśmy ze smakiem zjedli ten posiłek i w ogólnym rozeznaniu dnia to i tak będzie spożyte, więc z tym nie ma problemu.
Fajne jest to, że Przełom w odżywianiu wprowadził też taki eko-styl, który jest bardzo zgodny ze mną, jeśli chodzi o pakowanie tych posiłków. Torba jest taka piękna i taka naklejka i to wszystko jest takie ładnie zapakowane i w ogóle wiem, że bardzo zwracacie na to uwagę, tak?
Tak, uważamy, że ta strona estetyczna, te wszystkie dodatki są chyba nawet tak samo ważne jak to, co znajduje się w posiłku. Jemy oczami, więc tutaj nauczona podejściem naszej szefowej,
Kasia pisze, że połączenie jak żyleta.
tak, dbamy o tą formę estetyczną. Też zbliża się Halloween, więc będą specjalne posiłki halloweenowe z dynią w roli głównej, więc nawet mamy alternatywę dla wszystkich naszych poszczących klientów, żeby też zasmakowali tego halloweenowego menu.
O, super. Ja muszę Wam powiedzieć, że oczywiście to było parę lat temu, bo jestem dinozaurem, ale ja pamiętam, że jechałam zabierałam młodsze dziecko, które teraz ma 13 lat, Julek, i to było największe święto, że raz w roku wyjeżdżaliśmy na Halloween do Nowego Jorku. I to było cudowne, żeby zobaczyć, jak świetnie się te dzieciaki i dorośli bawią, chodzą od rana przebrani. I to był taki rytuał, że sobie zamawialiśmy taką kawkę z syropem dyniowym. Ja wiem, że to brzmi po prostu śmiesznie, ale teraz już ją można w Polsce kupić i ja tak żałuję, że w ogóle zabraniają nam się bawić, że to takie pogańskie święto. W ogóle w tym kraju to niedługo będziemy musieli naprawdę cały czas na baczność stać i tylko meldować po prostu i raportować. Karinulek wrócił, Kasia też pisze ha, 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 Kamila. Słuchajcie, dziewczyny, zadałyście dużo pytań, starałam się je wszystkie zadać. Olu, a czy jest coś takiego, co mogłabyś nam powiedzieć, kilka takich największych błędów, które my robimy? Jesteś magistrem, dietetykiem klinicznym, dyrektorem generalnym Przełomu w odżywianiu, budujesz właśnie takie projekty jak dieta sokowa. Bardzo mi służy. Kilka błędów, które my kobiety popełniamy. My w ogóle jesteśmy tak, że my ugotujemy dla kogoś najlepiej, a same zjemy byle co.
Ja pamiętacie, kobieta petarda w moim dekalogu dba o siebie. Jakie najczęściej błędy popełniamy?
Najczęstsze błędy to jest brak tej regularności spożywania posiłków, czyli to, o czym wspomniałaś, po prostu się głodzimy. Przez cały dzień mało jemy, wieczorem mamy troszeczkę więcej czasu, więc wtedy nadrabiamy ten dzień.
Nie.
No nie, to jest bardzo złe, więc od rana starajmy się wprowadzać te posiłki, jeść regularnie. To, o czym rozmawiałyśmy i się śmiałam, ja na początku, zaczynając pracę w Przełomie, też miałam z tym problem, żeby jeść 5 regularnych posiłków, więc na początku nawet budzik był nastawiany i przypomnienia, żeby sobie uświadomić ten rytm. Organizm się bardzo szybko uczy i on już potem sam będzie nam sygnalizował, a jest czas na drugie śniadanie i obiad. W ogóle zegarek nie jest potrzebny. To jest podstawa. Druga rzecz, myślę, tak, woda.
Woda.
Woda zawsze w zasięgu ręki, też gdzieś na biurku, przy sobie, żeby sobie uświadamiać, że należy pić. Oczywiście najlepiej małymi łykami i często, żeby jak najwięcej organizm z tego czerpał. No i ostatnia rzecz, o której myślę, to jest wiara w mity, które gdzieś krążą w internecie, chociażby właśnie detoksy jednoskładnikowe, diety cud trzydniowe. No nie, czegoś takiego nie ma. Dieta to nasz styl odżywiania, więc przejmujemy nawyki i my staramy się uczyć naszych klientów nawyków. Nie restrykcyjna dieta jakaś katorżnicza, która odliczamy czas do jej końca i wracamy do tego, co było, tylko chcemy ze smakiem każdy dzień umilać naszym klientom. Oczywiście zaraz ktoś powie, ale jest post doktor Dąbrowskiej. Post doktor Dąbrowskiej jest dietą bardzo charakterystyczną, to jest dieta lecznicza, więc tutaj to jest zupełnie inna historia.
Tak. I ja na przykład po tej diecie walę jak stara kapusta, ale rzeczywiście dieta pomaga. Kasia jeszcze podpowiada, żebyśmy koniecznie powiedziały, że śniadanie zjedz jak król, obiad podziel się z przyjacielem, a kolację oddaj wrogowi.
Tak. Oddaj wrogowi.
Ja Wam powiem jeszcze, jaki popełniacie jeden błąd, bo ja Was znam, bo ja z Wami mam warsztaty i szkolenia wieczorami często.
Dokładnie.
Przychodzicie do mnie na mentoring. Niestety winko to też kalorie. I jak taka jedna lampeczka codziennie wieczorem, no to dowalamy sobie. A jeszcze jedna sprawa, że po winie stajecie się coraz bardziej głodne. No i wtedy już płyniecie, moje kobitki, jak nic. Dobrze. Oleńko, ja zapraszam Was naprawdę, ja przyznaję szczerze, że wiele lat walczyłam z moim brzuchem, z boleściami i tak dalej. I bardzo mi przełom w odżywianiu pomógł, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo się
Dziękuję też Renacie Cichy, mojej dietetyk, do której chodzę. I trzeba chodzić do specjalisty. Nie szukać mitów w doktor Google, nie wie wszystkiego. To nie jest lekarz. Chodźcie do specjalistów, pytajcie, nie wstydźcie się.
Jest naprawdę ze mną dużo lepiej, a teraz po kolejnej operacji przejdę na Food Pharmacy i będę silna, żeby spotykać się z Wami na szkoleniach. Zapraszam na szkolenia.
Bardzo
Na pewno Oleńka też będzie, Kasia też zapraszam Cię bardzo serdecznie, fajnie dziewczyny sobie też pogadają z Wami i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, nie stawiajcie siebie na ostatnim miejscu w hierarchii Waszych priorytetów. Wy jesteście ważne. Pamiętajcie, że jak jesteście zdrowe, to zdrowa i szczęśliwa jest wasza rodzina, wasze dzieci. Jak wy jesteście chore i niezdrowe i słabe, to jak wtedy mają żyć wokół was inni? Pamiętajcie moją zasadę, zasadę jak z samolotu. Najpierw załóż maskę sobie, a później dziecku. Czyli my musimy być zdrowe, uśmiechnięte, dobrze się odżywiać, żeby funkcjonować. Żegna Was kobieta petarda Aleksandra Turska i kobieta petarda po przejściach Paulina Smaszcz. Dziękuję, live będzie zapisany. Buziaki, do zobaczenia w następny wtorek. Pa! Dzięki.
dziękuję bardzo.
Tak, no wszystko powiedziałyśmy, bomba.
Chyba tak, po kolei.
No, my jeszcze, wiesz, tam opiszemy, oznaczymy i tak dalej, i tak dalej, więc wiesz.